dwadzieścia minut do końca.
Najważniejsze jednak, że jesteśmy na połowie rywala i tutaj utrzymujemy się przy piłce. Mamy szansę skonstruować atak, który mógłby się zakończyć celnym trafieniem.
Wojtkowiak. Okazja. Polacy. Będzie szansa! Będzie jeden zero! Tak! Wreszcie Ebi Smolarek!
Mówiliśmy, że spokojnie mogą przeprowadzić atak. Bardzo dobra akcja polskiego zespołu, a piłka wędrowała jak po sznurku.
Ależ są zmotywowani nasi. Popatrzymy, Andrzej, z przyjemnością, a ty pokomentuj.
Bardzo dobrze tutaj Brożek jeszcze się zachował, bo Smolarek był no, na idealnej pozycji do zdobycia gola i nieegoistycznie Paweł Brożek tylko zagrał do partnera.
Ebi Smolarek, pierwszy gol w tych eliminacjach.
Strzelił San Marino.
A, masz rację, druga jest rzeczywiście.
Aczkolwiek ta bramka wydaje się no, otwierająca nam.
No, kiedy Smolarek strzelał bramki, a zdobył ich czternaście, teraz piętnaście w karierze.